Ta strona tutaj, gdzie naprawdę jest mało jedzenia, ma 963 kalorie i 15 gramów białka. I naprawdę wiem, że jest sporo osób, które potrafią zjeść coś takiego przed 10 rano. A ta strona tutaj ma 950 kalorii i aż 68 gramów białka. I teraz uważaj, bo powiem Ci, dlaczego cały czas jesteś głodny mimo tylu kalorii. Zanim zaczniesz się martwić i stresować, że banan ma za dużo cukru albo że nie możesz jeść pieczywa, to zacznij obserwować swoje kalorie, które pochodzą z płynów i przekąsek. To tutaj to jest naprawdę sztos. Mamy tutaj 70 gramów białka i 20 gramów błonnika. Porównując z tą stroną, która ma tylko 15 gramów białka, i jak tylko to zjesz, już za godzinę znowu będziesz szukać jedzenia. Jedzenie ma cię nakarmić, a nie oszukać. Dlatego zacznij koncentrować się na prawdziwym jedzeniu i rozsądnych porcjach. Prawda jest taka, że jeśli będziesz dokonywać właściwych wyborów przez większość swojego dnia, to praktycznie będziesz miał wrażenie, że jesz przez cały dzień. A jeśli potrzebujesz więcej takich wskazówek, które pomogą Ci schudnąć, to zostaw follow.